Cześć, witajcie. Dzisiaj Mercedes CLS AMG 53. Zapraszam. Prezentowany egzemplarz zalicza się do trzeciej generacji CLS-a C257. Taki jest jego kod fabryczny. Należy do Roberta, któremu bardzo serdecznie dziękuję za udostępnienie mi go do recenzji. Robert jeździ nim od kilku tygodni i cieszy się, bo jazda takim autem to jak wiadomo 300 frajda. Samochód pochodzi z polskiej sieci dealerskiej, został wyprodukowany w roku 2019, a pierwsza rejestracja i odbiór salonu to rok 2020. Emblemat CLS 53 z tyłu na klapie bagażnika i to już chyba nikogo nie dziwi i nie myli, że nie jest tam pod maską jednostka 5,3 litra, tylko jest tam 3-litrowa podwójnie uturbiona benzyna o mocy 435 koni. A jakby ktoś nie wiedział, że ta maszyna odpycha się z czterech papci, no to zdradza to ten napis 4MATIC Plus. No i tu jeszcze informacja, że motor jest uturbiony. Ogumienie na tym CLS-ie to Continental, rozmiar to 275 35 na 19 i taka oto pięcioramienna gwiazda z logo Mercedesa i z logo AMG tutaj przy rancie. W linii bocznej prezentuje się równie zacnie co z przodu i z tyłu. I ciekaw jestem Waszej opinii, bo na kanale oczywiście jest już CLS pierwszej generacji, CLS drugiej generacji. Teraz wreszcie jest CLS trzeciej generacji, bo sporo osób o niego prosiło, ale ciekaw jestem, która Waszym zdaniem generacja jest najciekawsza stylistycznie. CLS to szlachetna maszyna, a szlachetności dodaje mu drzwi bez ramek. Wszystko co tylko możliwe, logowane AMG, listwa progowa AMG, nawet dywanik z logo AMG. Wiadomo, im więcej znaczków AMG, tym wyższy rachunek przy odbiorze samochodu z salonu. Również AMG u dołu tej świetnie notabene leżącej w dłoniach kierownicy. Tutaj fajnie spłaszczona, srebrne wstawki i logo AMG. Tutaj gładziki do obsługi multimediów, ale o tym już niejednokrotnie w samochodach Mercedesa mówiłem. Trzeba się do tego jakiś czas przyzwyczaić, żeby się tym sprawnie i płynnie posługiwać. Duże łopaty do ręcznej zmiany biegów, ale po co to robić, jeżdżąc po drogach publicznych? Jak to zawsze mówię, w samochodzie z automatyczną skrzynią biegów nie zmieniam biegów ręcznie, ale jak ktoś taką zmianę preferuje, to oczywiście może to zrobić. Zegarek analogowy również z logo Mercedesa po środku. Jednym to przypada do gustu, innym nie. Ja osobiście w tym cyfrowym świecie lubię, jak co nieco pojawi się analogowego. A tutaj piano black, za którym osobiście nie przepadam. Co się znajduje pod tą klapką? Dwa uchwyty na kubki demontowalne, wtedy tu jest większa półeczka. Do tego jeszcze dodatkowo przed tymi uchwytami, nawet gdy ich nie zdemontujesz, to półka się znajduje. I gniazdo 12-woltowe w tym miejscu tutaj, o tu właśnie. Boczek drzwi wysmakowany, zrobiony z finezją i polotem, jak przystało na taki samochód, który ma dawać frajdę z jazdy. Generalnie w weekend, jeżeli na co dzień jeździsz innym samochodem, powiedzmy w interesach, bo ktoś, kto jeździ do pracy i pracuje na etacie, raczej CLS-a nie kupuje. Chcielibyśmy, żeby w Polsce pracownicy na etacie, tak choćby jak ja, mogli sobie kupić CLS-a, ale to raczej nierealne, więc jak w tygodniu załatwiasz interesy w innym aucie, E-klasą bądź S-ką, to w weekend jeździsz sobie CLS-em i cieszysz się życiem. Miękka skórka, ładny dekor, fotele w pełni elektrycznie regulowane, ogrzewane, wentylowane, nagłośnienie Burmestera. Aczkolwiek patrzę od razu w podsufitkę, bo słyszałem, że były wersje z 23 głośnikami.
Miały głośniki w podsufitce. Tutaj w podsufitce głośników nie widzę, więc pewnie ten zestaw Burmestera ma troszkę mniej głośników, aniżeli te najbardziej dopasione. Za to tutaj mięciutko, nie przejmuję się tymi głośnikami, tu również mięciutko, elegancko przeszyta ta skórka. Tu tak samo jest naprawdę miękko, przeważnie wiecie co mówię, plastik fantastic nie, no absolutnie. Tu jest idealnie mięciutko i tutaj jest materiałem wyłożona kieszeń w drzwiach, nawet nie takich całkiem małych rozmiarów. Tutaj przycisk do otwierania klapy bagażnika, aczkolwiek ten materiał bardziej mi przypomina filc, a filc to tak nie bardzo mi się dobrze kojarzy z Mercedesem. Spójrzcie tutaj, ten samochód jest po prostu perfekcyjnie wysprzątany i tego materiału w tym miejscu już bym filcem nie nazwał. To jest taki materiał o wiele bardziej przyjemny w dotyku i o lepszej fakturze, a w tym miejscu jakby troszkę przeoszczędzili i to chyba na razie jedyny mankament, który znalazłem w tym samochodzie. Żeby nie było samych superlatyw, no to powiedzmy filc w tej kieszeni, który ma czwartorzędne znaczenie, ale jednak filc. Czy fotel nosi jakieś ślady zużycia? Absolutnie nic. Po tych 65 tysiącach kilometrów jest tylko delikatnie przymarszczony, ale to jest prawdziwa skóra, a nie jakieś tam pseudoskóry czy ekoskóry. Stąd pewnie to przymarszczenie, poduszka oparcia, poduszka siedziska. Żadnych najmniejszych śladów zużycia nie nosi i wierzcie mi, jak ten kubeł świetnie trzyma, idąc ostro w zakręcie, no po prostu perfekcyjnie. I całość tutaj jest jakby skrojona na miarę, jeśli chodzi o każdego petrolheada. Każdy znajdzie tutaj wyborne dla siebie miejsce, żeby cieszyć się z jazdy. Pokażmy zatem, ile jest miejsca. Siedzę dosyć wysoko, jak widać, i na wysokości głowy tak na płaską dłoń przestrzeni, a jestem łysy, więc ktoś, kto ma bujną czuprynę, po prostu tak sobie ustawiając fotel, może go oczywiście obniżyć czy podnieść. Nie będzie przycierał głową o podsufitkę, ale nic mu tej przestrzeni już nie zostanie. Jest szyberdach, który też troszkę miejsca zabiera. Jeśli chodzi o ilość miejsca na prawą nogę, to tunel środkowy jest dosyć szeroki, ale nie wadzę absolutnie prawym kolanem. I jeszcze raz się powtórzę, że świetne trzymanie boczne i już wsiadam za siebie. Tak to się prezentuje, gdy wsiądę za siebie. Tu mięciutko, tu trochę bardziej twardo, takie wyżłobienia na kolana. Elegancki gazetownik na wysokości głowy przy moim wzroście, po raz enty się przypomnę, 1,88 m. Troszkę łysiną przycieram o podsufitkę. No to jest kupejka, więc można się tego było spodziewać. Natomiast myślę, że osoby do wzrostu 1,85 m absolutnie tutaj przycierać nie będą. Tutaj sobie biegnie wał napędowy, a więc jest dosyć wysoko. Nawiewy dla pasażerów siedzących z tyłu. Tutaj gniazdo 12-woltowe i taki mały schowek, który pewnie w zamyśle konstruktorów miał być jeszcze popielniczką, pomimo tego, że auto dosyć nowe. We współczesnych już popielniczek nie ma. Na środku, no na środku to raczej może usiąść dziecko, bo ja już ewidentnie się nie mieszczę. Aczkolwiek jak chodzi o ukształtowanie siedziska, to niby jest ono przygotowane dla dwóch osób, ale tu jest dosyć miękko i da się tu dosyć wygodnie siedzieć. Na pewno dziecko tu wygodnie usiądzie. Jeżeli podróżujemy w dwójkę, bądź jedna osoba siedzi z tyłu, to do dyspozycji ma dosyć miękki podłokietnik, w którym znajduje się no, całkiem niemałych rozmiarów schowek i taki sam filc jak w tej kieszeni w drzwiach kierowcy. Troszkę taniej aniżeli gdzie indziej, bo tutaj materiał jest całkiem inny. To nie jest filc absolutnie o fajnej fakturze materiał. Co tu jeszcze znajduje się W tym podłokietniku, no to jak widać, znajdują się dwa uchwyty na kubki o takiej dosyć ciekawej budowie. Jeśli podróżuje tu jedna osoba bądź dwie, o czym przed chwilą mówiłem, to to ukształtowanie zarówno siedziska, jak i oparcia jest bardzo ergonomiczne i siedzi się tu bardzo wygodnie, musicie mi uwierzyć na słowo, aczkolwiek żaden fan motoryzacji nie chce podróżować w tym aucie z tyłu. Ja oczywiście chcę siedzieć za kierownicą. Jeśli chodzi o boczek drzwi, to nie szczędzili, podobnie jak z przodu, wykonany z finezją i polotem. I nawet w tym miejscu jest równie mięciutko jak z przodu, także w tym modelu Mercedes praktycznie nigdzie nie szczędził. Kufer głęboki i długi, 490 litrów, ale samochód również jest długi, 5 metrów i 1 mm, dokładnie 5001 mm, stąd takich sporych rozmiarów bagażnik, więc dla czterech osób w zupełności wystarczy, pewnie nawet 5 walizek lotniczych się tu zmieści. Tutaj możliwość składania oparcia z pozycji stojącego kierowcy czy pasażera z tyłu za samochodem. Co tu dalej się znajduje? Taki dosyć jeszcze głęboki schowek pod tą półką. Jak widać, brak tutaj w tym egzemplarzu zapasówki i nie wiem, czy zapasówka występowała opcjonalnie, czy nie. W każdym razie w tym CLS-ie jej nie ma. No i jak przystało na klasę auta, kufer jest elektrycznie otwierany i elektrycznie zamykany z funkcją domykania. Klapę bagażnika również możemy otworzyć i zamknąć za pomocą przycisku na pilocie, notabene bardzo ładny pilot i jest to, tak sprawdzając przed chwilą, przed filmowaniem, chyba najszybciej otwierająca się klapa bagażnika i zamykająca elektrycznie spośród wszystkich samochodów, które widziałem. Spójrzcie. Trwa to ułamek sekundy, a nie całą wieczność, jak w niektórych współczesnych samochodach. Tak samo, gdy chcę ją zamknąć, to robi to dosyć szybko. No i tak wygląda serce dzisiaj prezentowanego CLS-a. Powiem tak, ale tu jest błysk. 65 tysięcy, 3,5 roku od wyjazdu z salonu. A tutaj dosłownie jestem bardzo pozytywnie zaskoczony. To wygląda wszystko, jakby wyjechało z salonu 3 tygodnie temu, a nie 3,5 roku temu. Kurczę, czy oni to tak czyścili? Robert, czyściłeś to do recenzji? Zapytamy Cię oczywiście, jak będziemy oddawać samochód. No jestem pod mega wrażeniem. Siłowniki w mechanizmie podnoszenia maski, to jest to, co lubię. No i logo AMG, ale może gnać. Oczywiście ten samochód może gnać niesamowicie. A jeżeli te 435 koni to dla kogoś za mało, to może się rozejrzeć w stronę AMG GT czterodrzwiowego. Czy jak to kiedyś mówił jeden z moich rozmówców, to nie jest AMG GT czterodrzwiowy, to jest AMG GT 4-door. Sorry, jak to jest 4-door, a nie czterodrzwiowy, to ok. Więc jak komuś 53 to za mało, to może sobie wybrać AMG GT, tam pewnie można znaleźć wersję jeszcze mocniejszą aniżeli ta. Dopowiem jeszcze, że maksymalny moment obrotowy to 520 Nm i jest on dostępny w bardzo szerokim zakresie prędkości obrotowej od 1800 do 5800 obrotów na minutę, co powinno robić świetną robotę przy każdej prędkości i na każdym biegu. Obraz z kamery cofania to również to, co lubię, doskonale o tym wiecie. Linie statyczne, linie dynamiczne, boczne odwzorowanie samochodu, system kamer 360 stopni. Wszystkie te udogodnienia na pokładzie CLS-a trzeciej generacji się znajdują.
Materiały użyte do budowy wnętrza są najwyższych lotów. Nic o tym dzisiaj nie mówiłem, ale <laughs> co tu mówić, jak tu jest wszystko świetnie wykonane, elegancko przeszyte, mięciutkie, wszędzie mięciutkie i to jest prawdziwa skóra, a nie żadne eko. Ambienty elegancko podświetlają, mnóstwo kolorów do wyboru. Tu taki fajny dekor, może mały minus z mojej strony za to, że to jest piano black. On tak samo jak na drzwiach biegnie sobie przez cały środek deski rozdzielczej, przez całą jej szerokość i zachodzi na drzwi zarówno z jednej, jak i z drugiej strony, ale ten piano black to osobiście jest coś, co mi do gustu nie przypada. Co tu jeszcze w środku, bo nie pokazywałem, dosyć duży, elegancko wyścielony schowek, dwa złącza USB, slot na kartę SD, złącze AUX. To wszystko tutaj jest. Gładzik w tym miejscu, kontroler. Na funkcji w tym samochodzie do zabawy, czy do fanów gadżeciarstwa jest tyle, że mogliby tu spędzać kilkanaście godzin codziennie, żeby te wszystkie funkcje poznać. Jaki masaż chcecie sobie wybrać, Energizing Comfort, kto co preferuje, to wszystko w tym samochodzie znajdzie. Można sobie konfigurować fotel kierowcy, fotel pasażera, wszystko osobno, balans ogrzewania fotela. No to co mówię, osobny film 3-godzinny o wszystkich funkcjach tego samochodu i możemy sobie menu sterować na wiele sposobów. Oczywiście tu jest taki dodatkowy zapach. Jeżeli chcecie sobie te flakony napełniać w Mercedesie, to one do tanich nie należą. Powiem tylko tyle. Jonizacja powietrza, w tej chwili mamy uruchomiony zapach. Co tu jeszcze? Jak chcesz sobie skierować strumień powietrza, to spójrz, ile tu jest możliwości kierowania strumienia powietrza. No tak jak wszystko, tak samo nawet funkcje klimatyzacji są gigantycznie w tym samochodzie rozbudowane. Jest to znane z innych modeli menu Mercedesa i jest ono dosyć intuicyjne, aczkolwiek przy pierwszym kontakcie należy troszkę czasu poświęcić, żeby dokładnie się choćby z podstawowymi funkcjami zapoznać, bo jeśli chodzi o wszystkie jego rozbudowane opcje, no to to co mówię, powtarzam się, kilka godzin to na pewno zajmie. Ale CLS równie okazale prezentuje się w nocy i ta dawka kolorów ambientowego podświetlania. Oczywiście wykorzystuję kontroler multimediów, tu jak widzicie na tunelu środkowym, żeby zmieniać podświetlanie wnętrza i ja wiem, że to jest bajer, nie każdemu konserwatywnemu klientowi Mercedesa to może przypaść do gustu, ale ja już przywykłem do tabletozy, przywykłem do ambientów i powiem, że te ambienty świetną robotę robią. Niezliczona ilość kolorów wręcz tutaj jest w tym samochodzie. Jaki kolor kto preferuje, taki może sobie ustawić. Z takich jeszcze ciekawostek, to jak podnosisz temperaturę, to proszę bardzo, świecą się na czerwono nawiewy, czy dysze nawiewów, a jak obniżasz temperaturę, to świecą się na niebiesko. W tej chwili akurat wszystkie świecą na niebiesko, więc tego nie widać, ale widać, jak podnoszę temperaturę, że zmieniają barwę na czerwoną. No i multibeam LEDy. Nie będziemy nim jeździć na światłach, bo już niejednokrotnie Mercedesem na światłach jeździliśmy. Uważane za najlepsze oświetlenie na świecie. Za chwilę jak przejedzie ten samochód przeciwka, żebyśmy go przypadkiem nie zrazili albo nie przerazili, albo powiem jeszcze inaczej, jak mu Pociągniemy z długich, tak brzydko mówiąc, to moglibyśmy mu prześwietlić głowę, a nie chcemy tego robić. Tak właśnie świecą multibeamy, ale spójrzcie teraz, jak sobie tylko dotknę długie. O właśnie, no to przed samochodem widać jak w dzień. Tak się prezentują w pełni LEDowe światła z przodu. Przejdźmy zatem do tyłu. Może jeszcze po drodze, zanim przejdziemy do tyłu, Bartek pokaże wnętrze. O właśnie, tak jest wnętrze z perspektywy kogoś stojącego na zewnątrz. Listwa podświetlana, podświetlanie stóp również LEDowe czy ambientowe. Myślę, że to dokładnie wszystko teraz będzie widać. Zakładam, że kamera dobrze to przeniesie. Tak samo podświetlanie powierzchni samochodu znajdującej się przy nim, czyli jak wysiadasz, to też ewentualnie nie wdepniesz w błoto, no bo jak jest takie podświetlanie, to możesz ruszyć do przodu czy do tyłu, żeby w błoto nie wdepnąć, ale zakładam, że każdy, kto jeździ takim samochodem, to nie parkuje nim w błocie, bo parkuje na jakimś utwardzonym terenie. Tak samo z tyłu podświetlenia stóp, tam ładnie widać wewnątrz pasek ambientowy z tyłu. No i lampy tylne w całej okazałości. Może jeszcze uruchomię awaryjki, żeby było widać, jak świecą kierunki. I ewentualnie dotknę stopu. No i to by było na tyle prezentacji CLS-a wieczorową porą. Wróćmy do dnia. Tu jest selektor trybu jazdy. Aktualnie mamy tryb ślisko, przeszedłem w Individual. Jest także Comfort, Sport i Sport Plus. Można je również zmieniać za pomocą tego pokrętła umieszczonego na kole kierownicy, na którym również znajduje się wyświetlacz. Już w którymś modelu Mercedesa to pokazywałem, chyba w AMG GT, także naprawdę rozbudowane możliwości tego samochodu i rozbudowane możliwości sterowania poszczególnymi funkcjami. Tu ponownie kolejny wyświetlacz. Start, stop to u mnie zbytek, którego nie powinno być, więc od razu robię pozycję off. Tutaj również możemy sobie przestawiać dowolnie ustawienia tego samochodu, ale ponieważ jest to automat, więc ruszę w normalnym drive'ie. Jak na razie jeździmy po Kotlinie, a nie po Pleszewie, a zawsze wiecie, że mówię, że Pleszew to królestwo Mercedesów. No w Kotlinie też ich nie brakuje, mimo że Kotlin znacznie mniejszy od Pleszewa. Przed nami też jest Merc i to oczywiście w wersji AMG A35. Na jarocińskich blachach, więc wysoce prawdopodobne, że jest z Kotlina. Ten konkretny CLS oczywiście jest z Kotlina. Robert, któremu jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję, mieszka kilkaset metrów ode mnie i jak tylko ten samochód zakupił, to od razu się ze mną skontaktował, że mogę zrobić recenzję. No a jak tu nie chcieć zrobić recenzji CLS-a? Niewiele mówię o wyposażeniu, ale wierzcie mi, jest ono praktycznie kompletne, jak chodzi o CLS-a. To chyba wszystkie opcje, jak mówi Robert, spojrzał sobie w specyfikację tego samochodu, zostały zamówione. Wspomniałem o tym Burmesterze, rzeczywiście były Burmestery z głośnikami w podsufitce. Tutaj tego nie widzę, więc pewnie jakaś troszkę słabsza wersja Burmestera jest w tym konkretnym egzemplarzu, ale poza tym wszystko na pokładzie się znajduje od w pełni LEDowych multibeamów, mam na myśli reflektory, poprzez mnogość opcji tego samochodu, mnogość sterowań. Oczywiście klimatyzacja dwustrefowa, no jak może być inna w takim samochodzie? Wszystko, czego dusza zapragnie, tu jest, łącznie z masażem, wentylacją, podgrzewaniem foteli, no ale to również nikogo nie dziwi, no w takim samochodzie za taką kasę przecież CLS AMG kosztował krocie, to po prostu wszystko do tego samochodu było, że tak powiem, dorzucone. No a jak prowadzi się CLS trzeciej generacji AMG? No prowadzi się finezyjnie. O, z przeciwka jedzie nawet CLS pierwszej generacji, proszę, proszę. W dalszym ciągu jeździmy po Kotlinie i tamten, z tego co wiem, również jest z Kotlina, bo ma indywidualne numery i często go na Kotlinie widzę, ale jeszcze się nie zgłosił do mnie z prośbą o recenzję. To oczywiście żart. Jeżeli jedziesz 50 na godzinę czy 90 na godzinę, bo właśnie skończył mi się zabudowany, kopsłem pedał gazu i od razu zrobiło się 90, no to ten samochód prowadzi się bajecznie. No przy takich prędkościach sportowa maszyna to wręcz można by powiedzieć, że się męczy, aczkolwiek delikatne wychyły na prawo i lewo są. Myślałem, że jest to samochód AMG, więc usztywniony, no nie do końca. Jakieś tam wychyły karoserii występują przy gwałtownych ruchach kierownicą i nawet układ kierowniczy nie jest tak super bezpośredni. Również myślałem, że jak to jest samochód o sportowym zacięciu, to będzie perfekcyjnie bezpośredni. No nie, być może w normalnym drive'ie po prostu nie jest taki super bezpośredni, a jak sobie wrzucimy tryb sportowy, o czym później, to się nieco usztywni i zrobi bardziej bezpośredni. Na razie sobie tak gdybam, sprawdzimy to za kilkanaście, kilkadziesiąt minut. No i najmilsza część recenzji, czyli pokaz dynamiki 50-120. Jeszcze tylko małą chwilę, bo jesteśmy na odcinku dojazdowym. Za chwilę mi się ten odcinek skończy i w normalnym drive'ie 50-120. No właśnie, szybciej nie mogę, a było przecudnie. I tak zastanawiam się, jaka jest wasza opinia, bo niektórzy powiedzą, że w tym aucie brakuje ósemki pod maską, bo jest szóstka. No to jak się przejedzie i tak ktoś z was i tak się kopsnie 50-120, to zmieni zdanie i powie, że w zupełności w tym aucie szóstka wystarczy. Zrobił to dosłownie w okamgnieniu, nic więcej na drogi publiczne nie potrzeba. No i gdy normalnie się relaksuje na SC jadąc 120, myślę, że to jest dziewiąte przełożenie zapięte, bo tu aktualnie nie widzę, na którym jestem przełożeniu, no to obrotomierz sobie gdzieś w granicach 1800 obrotów na minutę. Absolutnie się nie męczę, wręcz przeciwnie, samochód się relaksuje, ja również się relaksuję, samochód się relaksuje, cudzysłów. I tu wskaźnik chwilowego wykorzystania mocy, spójrzcie, 110 Nm, 16 kW aktualnie przy takiej relaksacyjnej jeździe. Oczywiście pewnie szło to zauważyć, gdy jak pedał poszedł w podłogę, to te parametry się znacznie zwiększyły, ale tylko w chwili przyspieszania, a później to już Wróciły do pełnego relaksu i proszę, 120 na blacie, 29 kW, chwilowe wykorzystanie mocy, a tych kilowat tu jest całe mnóstwo. Lub kilowaty razy 1,36, żeby mieć konie mechaniczne, no ale to petrolheadom chyba tłumaczyć nie trzeba. Ten samochód pięknie brzmi w trakcie przyspieszania, a w tej chwili, gdy sobie płyniemy, bo on dosłownie płynie po jezdni 120 na godzinę, jest w nim dosyć przyjemnie, aczkolwiek słyszę toczące się opony i już milknę. Spójrzcie na ten prosty sonometr. Średnio około 62 dB, nie słychać nic przy równej jeździe poza toczącymi się oponami. Tak nawiasem mówiąc, jak jadę 120 CLS-em, to nawet busy mnie wyprzedzają. No szybciej na SC nie mogę. Na pokładzie mamy tyle pokręteł, selektorów, suwaków, przycisków, że troszkę sobie pokręcę. To oczywiście żart, ale wejdę w tryb Sport Plus za pomocą tego pokrętła na kole kierownicy. Ujej, jak on teraz brzmi. Teraz to on dopiero brzmi i jeszcze sobie postrzeliwuje z wydechu. Nie wiem, czy to przeniosą mikrofony, to po prostu musicie mi uwierzyć. No i zrobimy pokaz dynamiki 50-120 jeszcze raz, tym razem w trybie Sport Plus, tą 425-konną maszyną dawającą frajdę. I wchodzę na SK. No w tym momencie to jest po prostu szaleństwo i ten kapitalny dźwięk, ten dźwięk był super w drive'ie, a w Sport Plus ten dźwięk jest po prostu fenomenalny. Dawno nie jechałem tak świetnie ryczącą maszyną, do tego jeszcze tak elegancko postrzeliwującą z wydechu. Wróciłem do trybu komfort, żeby mnie nie kusiło, ale tak człowiek sobie marzy o jakiejś drodze bez limitu kilometrów albo o torze, żeby tym autem pojeździć. No, robiąc recenzję na drogach publicznych, to ciężko jest na sercu, gdy dostajesz do dyspozycji AMG. Tak subiektywnie to Wam powiem, że jakby mi ktoś powiedział, że CLS-y AMG 53 mają nie 435 koni, a na przykład 535 koni, to połknąłbym to jak pelikan. Ten samochód subiektywnie w trybie Sport Plus zrobił na mnie znacznie lepsze wrażenie aniżeli 4,5 sekundy do setki. Mógłbym powiedzieć, że to było ze 4 sekundy, a nawet coś poniżej 4. Po prostu świetnie się zebrał. Wracając jeszcze na chwilę do wyposażenia, no jest ono kompletne, nie chcę się tutaj powtarzać. Wszyscy asystenci znajdują się na pokładzie, łącznie z asystentem martwego pola. Co chwilę mi tutaj coś mignie, no bo jak jedziesz CLS-em 53 AMG 119 po SC, to wiadomo, nawet Tico cię musi wyprzedzić, no bo tak to już jest. No żeby nie było tak różowo, jak właściciel mówi, to często lubi wykorzystywać możliwości tego samochodu. No to spójrzcie, a hamuję, bo za chwilę mi się skończy, SK nie chcę już wyprzedzać. Z ostatnich 1200 niemalże kilometrów średnie spalanie 14,5 litra, ale samochód jest właśnie kupiony po to, żeby dawać frajdę i często prawa stopa wędruje w podłogę. Stąd takie, a nie inne wskazanie. Producent tego samochodu mówi, że jest znacznie, znacznie, znacznie mniej.
No nie, jeżeli wykorzystujesz jego możliwości, to licz się z tym, że to spalanie do małych po prostu nie należy. I to, co mówiłem na początku recenzji, łączny przebieg tego samochodu to 65 tysięcy kilometrów. Samochód pochodzi z polskiej sieci dealerskiej i Robert jak na razie jest z niego bardzo zadowolony, no ale jeździ nim kilka tygodni. Jaki zbieg okoliczności? Dzisiaj jak jeździmy po Kotlinie, to same CLS-y jeżdżą. Spójrzcie, kolejny CLS, tym razem pierwszej generacji. Nie chcę pokazywać, kto tam siedzi za kierownicą, bo nie wiem, a wiadomo, prawa autorskie, a może nie tyle prawa autorskie, co różne RODA i inne RODA, ale w rzucie bocznym samochód było widać i można powiedzieć, że Kotlin niewielka gmina w Pyrlandii, a CLS-ów całe mnóstwo. No i przed nami dziury. Tą sportową kupę limuzyną czterodrzwiową. Powiem tak, 40 na godzinę jak w większości samochodów, którymi tu jeździmy. Troszeczkę dudni. Taki dziwny odgłos pracy zawieszenia, takie wyraźnie słychać dudnienie. Bartek kiwa głową, że tak jest, a siedzi po drugiej stronie obiektywu. Natomiast nic w środku absolutnie nie trzeszczy, nie skrzypi, nie, nic z tych rzeczy. Zmontowany tak jak kiedyś Mercedesy. Pod tym względem perfekcja, ale praca zawieszenia głośna, takie wyraźne dudnienie, a nie tego raczej byśmy oczekiwali od komfortowego samochodu. A ten mimo, że jest usportowiony, no to myślę, że również jest komfortowy. Teraz dosyć gwałtownie hamujemy przed rondem, ale jest to celowe działanie z mojej strony. Chcieliśmy sprawdzić, czy skrzynia nie gubi się gdzieś tam w czasie zbijania. Nie, nawet gdy gwałtownie hamujesz i zbija sobie poszczególne przełożenia, to absolutnie nie gubi się, nie szarpie, robi to w sposób płynny, czyli po tym przebiegu w dalszym ciągu pracuje niemalże idealnie. To samo tyczy się jazdy w ruchu miejskim czy jazdy poza miastem. Wyczuwa intencje kierowcy, aczkolwiek jak rozpędzasz się tak gdzieś do 90 dosyć gwałtownie i puścisz nogę z gazu na 90, mając 90 na liczniku, to małą chwilkę to trwa, zanim sobie przerzuci na kolejne przełożenie, ale to takie moje już, powiedzmy, szukanie dziury w całym. Generalnie jest w tym samochodzie bardzo dobrze. To samo tyczy się przyspieszania gwałtownego, hamowania. Płynnie, bez szarpnięć, absolutnie się nie gubi. I kilka słów tytułem podsumowania. No, nie chcę się przestać obcować z tym wozem, nie chcę się z niego wysiadać. I powiem tak, dla mnie jest on piękny z zewnątrz i trudno bym miał wybrać stylistycznie, który dla mnie osobiście jest najładniejszy CLS. Czekam na Wasze komentarze, który Waszym zdaniem jest najładniejszy. Ten jest świetny technicznie, szczególnie w tej wersji. Wystarczająco mocny nawet na tor, myślę, a na drogi publiczne to jest tu duży zapas, bo słyszałem też takie opinie, że ludzie chcieliby mieć ósemkę pod maską tego samochodu, a nie szóstkę. No, znak czasów, za chwilę pewnie zostaną już tylko czwórki, a później już tylko motory elektryczne, co mnie osobiście boli, bo mi elektryki osobiście nie przeszkadzają, jak ktoś chce, niech nimi jeździ, ale zostawcie nam proszę samochody spalinowe, a te, jak wiadomo, wyginą za kilka lat. Niestety. Świetny samochód, świetnie wykonany, świetnie wyposażony. Robert, jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję. Słabych punktów brak, no może mały minus za ten filc w kieszeniach, tutaj w boczkach drzwi.
Wszystkie materiały są finezyjne, a tam jest taki materiał przypominający filc, albo rzeczywiście to jest filc. Troszkę w tym miejscu przyszczędzili, ale to już jest takie moje szukanie dziury w całym. Poza tym żadnych słabych punktów. Perfekcyjny samochód. Dziękuję za uwagę. Do następnego, cześć.